Przez 3 dni od piątku do niedzieli hale sportowe w Chrzanowie i Libiążu stały się areną zmagań młodych szczypiornistów podczas zawodów z cyklu Caban Cup. Tradycyjnie głównymi organizatorami turnieju byli Powiatowy Międzyszkolny Ośrodek Sportowy oraz Szkoła Podstawowa nr 1.
Uprzejmie dziękuję wszystkim organizatorom. Naprawdę wielki szacunek, ale przede wszystkim bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom.
W tym roku w dwóch kategoriach wiekowych rywalizowały aż 23 zespoły, czyli ponad 300 młodych zawodników z takich ośrodków piłki ręcznej jak Kraków, Chorzów, Zielona Góra, Przemyśl, Grodków czy Zawiercie.
Zespoły, które były już u nas tutaj wcześniej, jak też kilka nowych zespołów, jak na przykład Wiktoria Tomaszów Mazowiecki, czy właśnie Czuwaj Przemyśl byli u nas pierwszy raz na turnieju Caban Cup. Z tego co wiem, wyjeżdżają zadowoleni.
Chrzanów w obu kategoriach reprezentowały po dwa zespoły.
W zespołach tych dziecięcych obydwie drużyny prowadził pan Leszek Wójcik, natomiast w kategorii juniora młodszego startowała drużyna prowadzona przez Grzegorza Solarskiego, a także poza konkursem juniorzy prowadzeni przez Pawła Rokitę.
Już po raz kolejny w tym międzynarodowym turnieju wziął udział zespół z Czech HC Zlin.
Przyjaźnimy się z HC Zlin, my do nich przyjeżdżamy na turnieje, oni do nas. Pracujemy też nad Austrią i nad Węgrami. Myślę, że następny turniej mogą wzbogacić drużyny z tych krajów.
W kategorii dzieci zagrało 12 drużyn złożonych z zawodników rocznika 2003 i młodszych. Drużyny podzielono na dwie grupy, z których dwie najlepsze awansowały do półfinałów. W tej fazie gier HC Zlin pokonał Kusego Kraków 17-9, zaś UKS SP14 Przemyśl wygrał z gospodarzami Pemosem Chrzanów 17-12. Po przegranej w półfinale podopiecznym Leszka Wójcika przyszło się mierzyć w meczu o brąz z Kusem Kraków. Od początku spotkania młodzi chrzanowianie prezentowali się dobrze i po 15 minutach gry prowadzili 7-5. Jednak w drugiej połowie Pemos zaczął grać słabiej w ofensywie, notował dużo strat i rywale kontrowali. To sprawiło, że w 22 minucie był już remis 9-9. Chwilę później za sprawą doskonałej i skutecznej gry krakowianina Filipa Jarosza Kusy zdołał wypracować prowadzenie 12-9. Gospodarze starali się odrobić straty, ale bezskutecznie spotkanie zakończyło się wygraną zespołu z Krakowa 18-13.
Nie przywiązuję dużej wagi do wyniku, no tutaj liczyło się właśnie zabawa, ogranie i łapanie jakiegoś doświadczenia podczas takich turniejów towarzyskich. Po to to organizujemy. Natomiast wynik jest jakby drugorzędną sprawą. No, chcę, żeby wszyscy chłopcy pograli, dlatego zrobiłem dwie drużyny, które mogły się tutaj ogrywać. A jeżeli chodzi o sam wynik, no cóż, no brakło tutaj skuteczności na skrzydłach szczególnie, no ale to są To są jeszcze dzieci, raz dobrze rzucają, raz gorzej i tutaj nie ma żadnego problemu i wcale nie jestem z tego powodu jakoś zły na nich.
W meczu o pierwsze miejsce HC Zlin mierzył się z UKS-em SP14 Przemyśl. Tam początek spotkania był dość wyrównany, ale z czasem przewagę zaczęli sobie wypracowywać zawodnicy z Przemyśla i po 15 minutach gry to oni prowadzili 9-6. W drugiej połowie zespół z Czech zdołał zmniejszyć straty do jednej bramki i wynik stykowy się utrzymywał. Zapowiadała się emocjonująca końcówka i kibice zgromadzeni na hali nie mogli być zawiedzeni. W ostatniej minucie regulaminowego czasu gry na tablicy świetlnej widniał remis 15-15, ale tuż przed końcem zespół z Przemyśla zdołał przeprowadzić ostatnią skuteczną akcję i trafił na 16-15, tym samym wygrywając tegoroczny Caban Cup w kategorii dzieci. Wśród juniorów do rywalizacji przystąpiło 11 zespołów, które walczyły początkowo w dwóch grupach o awans do półfinałów. Również w tej kategorii do półfinałów awansował zespół PMOS-u. Stawkę półfinalistów uzupełniły Krakowiak Kraków, UKS Czwórka Libiąż i Kusy Kraków. W półfinałach PMOS pokonał zespół z Libiąża 17-13, zaś Krakowiak zwyciężył z Kusym 19-16. Niedzielny finał również stał na wysokim poziomie. Od początku kibice mogli oglądać szybkie i zacięte spotkanie w wykonaniu PMOS-u i Krakowiaka Kraków. Początek spotkania należał do gości, którzy wypracowali minimalną przewagę, ale z minuty na minutę podopieczni Grzegorza Solarskiego grali lepiej i w 15 minucie prowadzili już 8-6. Gra się wyrównała i oba zespoły po 20 minutach schodziły na przerwę przy wyniku 9-8 dla Chrzanowian. Po zmianie stron mecz nadal był wyrównany i oba zespoły odpowiadały trafieniem za trafienie. Na 10 minut przed końcem meczu utrzymywał się remis 14-14, ale zespół z Krakowa przyspieszył i wyszedł na dwubramkowe prowadzenie. Przyjezdni mogliby prowadzić wyżej, ale w bramce PMOS-u świetnie spisywał się Maciej Pacyna. Do końca spotkania drużyna Krakowiaka zdołała utrzymać przewagę i ostatecznie zakończyło się ono ich wygraną 19-17.
Poziom był naprawdę bardzo wysoki i tutaj zespoły gdzieś 4, 5, nawet 6 spokojnie przy lekszym układzie gier i przy odrobinie szczęścia mogły spokojnie te, które zajęły czwarte, piąte, walczyć o pierwsze, drugie.
W meczu o trzecie miejsce UKS Czwórka Libiąż pokonał Kusego 24-22. Tuż przed zakończeniem turnieju kibice i uczestnicy zawodów mieli okazję obejrzeć występ zespołu tanecznego ze szkoły podstawowej nr 1 oraz pokaz, w którym udział wzięli utalentowani młodzi akrobaci PMOS-u Chrzanów. Po występach przyszedł czas na ceremonię wręczenia nagród. Puchary i medale dla najlepszych wręczali poseł na Sejm RP Robert Maciaszek, burmistrz Chrzanowa Marek Niechwiej oraz jego zastępczyni Beata Wątor. I tak MVP turnieju dzieci wybrano Kamila Gustka z UKS SP14 Przemyśl. Nagroda dla najlepszego bramkarza powędrowała do zawodnika HC Zlin Mirosława Zareckiego, zaś królem strzelców tej kategorii został chrzanowianin Marcin Hardzina. MVP zawodów starszej kategorii został Karol Put z Krakowiaka Kraków. Najlepszym bramkarzem turnieju wybrano reprezentanta PMOS-u Chrzanów Macieja Pacynę, zaś królem strzelców został jego kolega z drużyny Jakub Bogacz.